Cześć, ja jestem Olek i witam Was w kolejnym odcinku z serii SPORTZOO Ekstraklasa 2023/24 seria druga. Na dzisiejszym odcinku otworzymy sobie ostatniego już hobby boxa do tej kolekcji. Przypominam, że w środku mamy gwarantowany jeden autograf oraz jedną inną fajną kartę albo drugi autograf. Teraz tak, czy jest jakaś grubsza saszetka? Ta się wydaje grubsza, zaraz zobaczymy, co jest w środku. Dobra, już widzę, że trafiłem. Jest limit do 40. Co to jest? To jest Kakabadze z Cracovii. To jest... Nie, to jest do 15. Aha. To jest kawałek koszulki. Nie, co to jest? To jest National Treasures. To jest gratulacje, otrzymałeś specjalną kartę z haftem flagi narodowej i autentycznym podpisem zawodnika. Okej, dobra. Czyli ogólnie bardzo fajna karta. I co tam jeszcze mamy? Jeszcze jest Warta, Zagłębie Lubin, Korona, Puszcza, Piast, ŁKS oraz Konczkowski, limitowany do 150. Dobra, więcej grubych saszetek nie widziałem, więc możemy już lecieć z kolejnymi. Tutaj nie ma autografu, widzę. Jest Widzew, Ruch, Raków, Stal, Piast, Gliwice. Dalej jest Joker z Pogoni, Luka Zahović. Ja mam taką kartę jego tylko z autografem. Dalej National Treasure Petkow z Bułgarii oraz Kapuadi z Legii, limitowany do 150.
Tutaj też widzę, że nie ma autografu. Mamy Puzzle Quest. Dalej jest Górnik, Lech, Widzew, Ruch, Legia. Następnie Szczepan, Goal Explosion, niestety bez limitu. Ale za to jest Jakub Paszkowski z Warty, limitowany do 150 oraz Defense Fortress Rafał Janicki, limitowany do 115. Nie wiem, czy już nie trafiłem takiego Janickiego limitowanego właśnie. Najwyżej będzie na powtórce. Ej, to też jest grubsza saszetka. To co będzie tutaj? A, dobra, wiem co. Dobra. To jest, wiecie co? Nie wiem, czy to chyba jest po to tylko, żeby nie można było sobie wybrać grubszej saszetki. W sensie, żeby można było na przykład zamiast kawałka koszulki albo czegoś takiego, jak to trafić coś takiego. Taka słomka dla tych, co patrzą, chodzą po empikach i sprawdzają, która saszetka jest grubsza. Nie wiem, czy to jest coś warte w ogóle. Dalej jest Legia, Stal, Ruch, Warta, Lech. Dalej Defense Fortress, Alex Ławniczak z Zagłębia. National Treasures Wyspy Zielonego Przylądka Lisandro Semedo. Następnie Marek Mróz, limitowany do 150 z Zagłębia Lubin. Dobra, nie ma autografu z Puszczy, już widzę kolejnego. Już jeden kraciun wystarczy. Mamy tutaj tak, ŁKS dwa razy, Ruch, Górnik oraz Cracovia. Następnie Joker Ernest Terpiłowski z Widzewa. Defense Fortress Bartosz Kopacz. Mam jego autograf, ale z tego, jak to się nazywało? No, z poprzedniej serii. I jeszcze jest Hubert Tomalski, limitowany do 150 z Puszczy Niepołomice. I teraz tutaj pewnie będzie autograf. A jednak nie. Jest tutaj tak. Ruch Chorzów, Pogoń, Puszcza, ŁKS, Korona oraz Zagłębie Lubin. Tomasz Huk limitowany do 150 oraz Goal Explosion Artur Siemaszko limitowany do 60.
Zostały 4 saszetki, w jednej z nich będzie autograf. I nie będzie to ta. Tutaj jest Górnik Zabrze, Cracovia, Ruch, Warta, Cracovia, Zagłębie. Dalej Goal Explosion, Leiva. Ostatnio, o, tutaj mam nawet to na wierzchu, bo nagrywałem to przed chwilą. Ta sama karta, tylko z podpisem i limitem do 25. Tak, do 25, tak, zgadza się. To jest niestety bez limitu, a szkoda. Chociaż w sumie to wolę trafić zwykły autograf niż drugi raz taki sam. I jeszcze jest Crnac z Rakowa limitowany do 50. Teraz pewnie tutaj będzie autograf. I tak, dokładnie to. Kamil Dankowski. Limitowany do 169 z ŁKS-u. Czyli tak trochę nie te kluby, co do końca bym chciał, ale też spoko. No wiadomo, najlepiej to by był Widzew i Ruch zamiast Cracovii i ŁKS-u, ale to też może być. Jeszcze jest Pogoń, Piast, Legia, Widzew, ŁKS, Radomiak oraz Crnac limitowany do 150. Czyli taki sam, tylko z mniejszym limitem. W sensie z większym. Dalej jest Radomiak, Zagłębie, Puszcza dwa razy, ŁKS, Legia. Następnie jest Defense, Fortress, Bartolewski oraz Forenc, bramkarz Korony Kielce, limitowany do 50. Dalej mamy Puzzle Quest. Na bazówkach jest Raków, Warta, Ruch, Puszcza, Jagiellonia. Następnie Goal Explosion, Josue z Legii. Dalej National Treasure z Łotwy, Alvis Jaunzezm. To jest Golden National Treasure. I jeszcze jest limitowany do 150 Ameyaw z Piasta Gliwice. No to co? Na dzisiejszym odcinku to już będzie wszystko. Jutro będzie... Nie wiem, co jeszcze będzie. Może Blaster Box. Jeżeli odcinek Wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę. Ja już się z Wami żegnam. Cześć.